Dzisiaj gramy sobie z moim widzem Kluską. Ogólnie mam diabła. Przepraszam, muszę startować. Ogólnie z nami jest Januszek też. Krasnal. Powiedz coś.
Heja.
No. No przecież znacie.
Jest, chociaż jedna osoba zna mój kanał. Nie trzeba.
Startuj.
No. Ciekawe, na którym levelu ma granatnika, pewnie na Ultimate.
On ma Slayera, Lewiathana.
A co by mu napisał, że mam dwie postaci na... Ej, a co by było, jakbym mu napisał, że mam dwie postaci...
On ma wszystkie, on, on niby ma wszystkie postacie Kluska.
A co by było, jakbym mu napisał, że mam dwie postaci na Ultima, na y, y, Suprema? Taka jest prawda, mam dwa
O!
Pozdro.
Gdzie? Tam wcale nie ma y, Satoshiego, Dragona i, i tego, i, i Lewi chyba. Wcale. A czy i, i tego.
Ja go szukam w
I wcale tam jeszcze, jak tego pokonać, to nie wiem. I wcale tam jeszcze nie ma, wiesz kogo? Yy, postać, którą niedawno dropnął on. Ogólnie dropnął nową postać. Chodzi mi o Krasnala.
Kiedy on? A no, ja mam nową postać, Milagę.
Miecz, no.
Dzisiaj będzie odcinek z Mirage.
No. Więc zostawcie pod jego odcinkiem lajka i subskrypcję, suba. Mi też zostawcie ogólnie. Potwierdzone info. To tam jest?
Dobra, ile ich tu jest?
To? Broń, ty jesteś Satoshi, nie? <laughs> Jak?
No jak, jak on jest na ultimate i ma wszystkie jakieś najlepsze ubranka, no to czemu się dziwisz? Nie, nic się nie stało.
Jak widzicie, mam. To ja, Bartek. Jak widzicie. On napisał tak. Bo ja nie jestem jego człowiekiem. Ja nie jestem nim. Startuj cię.
No a mi kurde w komentarzu jakiś pod, pod y, y, nie podał mi kurde, że miał go w friendach kurde pod jakimś...
No bo on miał wcześniej inny nick.
No wiem. A kurde mi jakoś napisał kurde komentarza z jego I D pod takim odcinkiem z Bullet kurde, a jestem sto razy lepszy.
Nieprawda.
No pod, to pod którego?
To ile ma pucharków? Ile ma postaci?
Co?
To ile ma pucharków i ile ma postaci?
Ale nie chodziło mi kurde mać o niego.
A o co?
Z, no, o to, że mi Dran nie napisał, nie, y, przesłowiłem się, mi ziomek nie napisał, y, y, mi ziomek nie napisał jakoś w komentarzu pod jakim odcinkiem z Bullet, y, czy mogę być jego friendem i nie napisał.
Drań. Tu, ej, tu ktoś leżał. Tu ktoś był. Tu ktoś... O!
Run!
Nie. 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 Ona była na Supremę, gdzie? Wcale.
A czemu każda postać, która tu gra, jest na Supreme? Y, a czemu każda postać, która jest, y, jak, jak gra, czemu jak gramy z Kluską, to każda postać, która tu jest, jest na Ultimate?
Ej, widzicie, jakie ja mam postacie? Ja mam w ogóle Sparkler na drugim ulcie, Bastionia i Stalkera.
On też... Ja też gram.
Chętnie bym nim zagrał, ale go nie mam.
I zobaczmy, czy ma go na Ultimate. Startuj. U.
Pewno ma, bo, ma, bo zabiera o wiele więcej życia niż ty.
Na pewno on ma sto razy więcej życia niż ja. On ma pewnie jakieś dwa tysiące.
No ale ja to chcę. Głupek świata.
A nie, jednak ma.
No ja nic nie mogę zawsze.
Ej, mamy tyle samo H P. On ma tyle samo co ja H P.
Ej, a mogę, a mogę. O, lepsze, a mogę to proszę.
Ale to nie ja tak jestem.
A.
Mamy tyle samo H P z Krus.
Ej, no!
A ta będzie ci się myliło, który to jestem ja.
E, po niku tylko. E, teraz ten z tyłu to jesteś ty.
Skąd? Nie, źle, bo ja jestem do przodu.
Nie.
Nie, źle, bo ja jestem do przodu. Kluska jest do tyłu. <laughs> Ja kluska jest do przodu, a ja do tyłu. Dobrze.
Cześć.
Cześć, mam nadzieję, że tu nie ma y, smoga.
Ma smoga, pewno. Wszedł na wszystkich.
Teraz kurde, idę tu i smog na ultimate, który ma trzysta tysięcy H P. Ja uciekam. Albo nie, skaczę mu nad głową i go zabijam. Szybko, mam ulepszenie nożyków.
A mi to nigdy nożyków nie daliście. Mogę?
Ale c- no wiesz, ja, ja tego nie mogę zebrać.
To? Aha, ej, to fajnie. Wszyscy leżą. A.
Znaczy pozdro, myślałem, że on ma...
Widzowie, z, y, ogólnie niedługo będzie nowa piosenka na kanale.
Co?
Widzowie, niedługo będzie nowa piosenka na kanale.
A, a dobra, ja też tworzę piosenkę.
Zgapił od, ode, ode mnie. Nie lubię tak.
Nie, nie zgapię od ciebie. To będzie coś innego. Hit, hit dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ogólnie piosenka będzie miała tytuł Wieża. Yy, ogólnie Krasnal wie, co to jest.
A jakbym ta powiedział, to bym ci popsuł karierę na YouTube?
No.
Wieżo zło.
On jest mordercą, nie polecam go. <laughs>
Wieżo zawsze pierdząca.
Ej, ogólnie on śpiewa jakieś bzdury, to nie jest moja piosenka. Myślicie, że już to takie, takie...
Wieżo zawsze pierdząca. I wcale on ta tego nie wrzuci na YouTube'a.
Nie, to nie jest. On w ogóle to śpiewa, jakby miał marihuanę w ustach.
I wcale tam jeszcze taniec, katek do y, mojej piosenki, kurde.
Ej, ogólnie Krasnal to śpiewa jak... Ej, coś ci powiem, Krasnal, ty to śpiewasz, jakbyś miał marihuanę w buzi.
A ta jest nagrywanie włączone?
No.
A nie, to znaczy nie, to znaczy pod ciebie pod dom przyjedzie policja i cię zgarną, nie?
Czemu?
Bo powiedzą, że znasz, yy, wiesz. A nie no, czemu każda postać, która tu jest, jest na ultimate? Lewi na ultimate. Ej, zobacz, czy są pionki.
Widzowie, walić to. Ogólnie mam doka. Boka, boka. <laughs>
Zobacz, czy są, zobacz, zobacz, czy są pionki.
No, pewnie. <laughs> Już dwie minuty.
Mm. Ogólnie czekajcie widzowie, idę po słomkę, za chwilę wrócę.
No kurde, idzie sobie posłanka, kurde. No kurde, już jest głosowanie mapy i będzie awkował pewnie. Tak inaczej awkuje. No nie, no tak jak myślałem, awkuje w środku gry.
Już jestem widzowie.
No nie, no najlepiej awkujesz w środku gry. Yy, nie polecam tam iść, nie polecam.
Co tam jest?
Nie, nie polecam tamtej kamieni.
Ale kto tam jest?
A nie dobra, oni go już zabili.
Ale kto tam był?
Tam był y, gruba z tarczą, y, ze skinem, który miał jakieś tysiąc y, y, trzysta ileś H P.
A ty kim grasz?
Y, z Stalkerem. On tu przyszedł.
Owa. <laughs>
Ten kurde se stoi kampi. Jak ty masz tyle H P?
No co? Nic nie zrobiłem. <laughs> Ruszyłem w miejscu, raz zginąłem, a ci mi uratowali życie. No co? To dużo?
O, do smoga trzy ulepszenia dostałem. Wiesz, ile już mam ulepszeń do smoga?
Ile?
sto trzydzieści pięć. I wiesz, ile mam H P na smogu? tysiąc dziewięćset trzy.
Nie, bardzo malutko.
A wiesz, ile teraz mam?
Ile?
To ja mam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem H P.
Gdzie tam? Bardzo malutko. <laughs>
<laughs> Ale nie, na serio, ja tyle mam.
A.
Ta przyszła do mnie do domu i mnie dusi.
No startuj!
Ale czekaj, bo ja mogę ulepszyć sobie coś? A dobra, nie pytam się, ulepszam. Ulepszyłem okularki, które mi wcale dają plus czterdzieści do y, widzenia.
No startuj!
No moja siostra mi kurde kaki maluje. Za chwilę cię powiem zabić. Jeszcze raz podniesiesz jedną kartkę i ją rzucisz, to... Ej, znaczy ja mam bardzo mało H P.
Gdzie? <laughs>
To jest yy, bardzo mało.
No, to jest normalne. <laughs> No nie. Chciałem się zabić granatem na hita, nie? <laughs> Nara!
Bo zależy, bo jeżeli mnie to y, Pięć granatów.
Uuu! Uratuj mi życie! <laughs> Nie no spoko, tu jest stalker, którego byśmy zabić na hita, a wy sobie poszliście i mnie nie uratujecie. Nie polecam. Czemu to jest wszyscy na ultimaty tutaj są?
No wiem, to przez to, że gramy z Kluską, bo on ma na, y, wszystkie postacie, więc dlatego jest tak trudno.
I temu, gdzie on wcale nie ma trzy tysiące prawie pucharków, wcale.
Ej, ale czy jest y, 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 Interfalve, które mi daje dużo H P do smoga, czy Epic, który mi co sekundę daje plus siedem H P?
Który daje ci siedem H P.
Ale nie, bo... Ale to mi, jak mi życie zabierze, to mi daje. A nie, że mi daje co sekundę i mam coraz więcej życia.
Tak powiedziałeś. Mam to nagrane.
No ale kur... to jest napis... No, nie znam za dobrze angielskiego. Jest napisane plus siedem H P sekund to y, hero.
No to no.
A w tym, e, a w tym pierwszym jest, y, na lawę jest napisane plus pięć procent do y, hero z maksimum heart. I jak to sobie ściągnę i założę to na epiku, to wiesz jak mi H P, jak mi spada y, y, życie.
O nie, Kluska z nami nie gra.
Zdrajca.
No, zdrajca.
Jeszcze wpiszę jakieś...
No startuj, bo piątki marnujesz.
No to czekaj, wezmę dobrą postać. Mama, mogę już coś jeść? Jest, mogę coś jeść. Jak się skończą piątki, to idę wziąć całą pakę chipsów.
Ja też pójdę po chipsy.
Pójdę po Cheetosy.
A ja pójdę po lejsy.
Ale oczywiście włączę.
Ogólnie zjemy chyba je poza y, odcinkiem, bo nie chcę wam, nie chcę, nie chcemy wam robić y, pyszności.
Ale, ale, ale oczywiście włączę kamerkę, żeby nie zas... Ale oczywiście włączę kamerkę, żeby nie zaszkodzić twojemu zdrowiu.
Nie, spoko, ja też będę mieć chipsy, więc... I czekajcie, widzowie.